Siema.
Siema.
Ja jestem Wafelek, a ze mną jest?
Nie Wafelek, kasaczek.
Znany także jako Gimper.
Czasami.
Ale kiedy?
Jak pyta ktoś, kto woli Gimpera, nie mnie.
Kurde, to chyba zły wywiad zrobiłem, bo... Czy to nie ty?
No podobny. Mogę być to ja.
Ale ty jesteś ładniejszy.
Bo to stare zdjęcie.
Teraz masz lepsze.
Tak, tak.
W sumie widzimy.
No. Dzięki. Mogę sobie wziąć, tak?
Możesz sobie wziąć.
Fajnie. Okej.
O, schował sobie pod bluzę. Bierze do domu, bierzesz do Szczecinka. Czy Szczecinek powinien zaaneksować Szczecin?
Nie, ja myślę, że żeby istniał Szczecinek, musi istnieć Szczecin. Bo to inaczej nie ma sensu. Jakby był tylko Szczecinek na przykład, to wtedy co ze Szczecinem?
To tak jak Włocławek i Wrocław.
No.
Ale Wrocław już zalało raz.
A wiesz, że na przykład są chyba dwa Poznanie? Jest chyba drugi Poznań, nie wiem, ale jest Poznań i jest Poznań coś tam.
Serio, to gdzie?
Znaczy, to też jest Poznań, ale coś tam dopisują, że jest inny kod pocztowy albo gdzieś tam, że Poznań pod czymś. No.
To tak jak jest Ameryka pod Warszawą albo Włochy.
Tak, no, jest tak.
To chyba powinniśmy wysadzić Amerykę.
A to, tak.
Ten wielki kraj.
Tak.
Powiedz mi tak, a propos bombardowania krajów, byłeś dosyć aktywny na hajsownikach, nawet prowadziłeś charytatywne streamy na Facebooku.
Było coś takiego, zgadza się. No.
Nawet robiłeś pixel arty.
Tak, no, to jest w ogóle, może ktoś o mnie nie wiedzieć, ale jestem artystą nie tylko jako twórca internetowy, jako twórca wideo, ale lubię też rysować, w tym pixel arty.
A Seprita?
Zgadza się.
A kupiłeś czy skrakowałeś? Dobra, uciekamy.
Nie, poważnie kupiłem. To jest w ogóle program, który na gdzieś, nie wiem, na przecenie kosztuje może 40 zł. Mega polecam dla ludzi, co lubią pikselowe rzeczy.
Albo paint.net.
Jest to też program.
Jak po latach oceniasz tą grupę, w sensie hajsowników? I czy uważasz decyzję Gimpera o zamknięciu jej za słuszną?
Wiesz co? Inaczej, grupa miała sens, dopóki istniały Overwatche, no i Gimper coś z tym robił. Jak przestał i zmienił format, no to ta grupa po prostu zdechła tak czy siak. I tak tam już było dużo syfu, no i cały czas trzeba było to moderować i no, niańczyć tych dzieci, więc no było minęło, nie?
No nie oszukujmy się, w większości byli tam gimnazjaliści i nawet ludzie tacy jak ja, którzy w tamtym mieli okresie po 8 lat.
No ja na przykład jak dołączyłem do hajsowników, to byłem nastolatkiem. Nie wiem, ile mogłem mieć lat, 14 może w górę później, no byłem dzieciurem. Robiłem...
Wstawiałeś tam dosyć często.
Słucham?
Wstawiałeś tam dosyć często.
Tak. O!
Wow. To mega śmieszne. Czy to moje memy? Tak?
Czy to jest twój mem?
Jest taka szansa, że to jest mój mem. To jest mega śmieszne. Żart polega na tym, że Krzysztof Gonciarz podczas występu w Lekko nie będzie miał bardzo losowy ubiór na sobie. No i stąd śmieszny podpis. Znaczy, kiedy podczas tworzenia... <laughs> Co? Kiedy podczas tworzenia postaci? Aha, to chyba powinno być jeszcze, że nie wiem, klikniesz losuj albo coś. Bo...
Nie zostało ucięte, ty musisz dopowiedzieć resztę. To jest w wersji premium.
Nie, o to chodzi. No tak. No to kiedy podczas tworzenia postaci klikniesz losuj i wychodzi właśnie taki Krzysztof Gonciarz. To jest w ogóle chyba jakieś pewnie streetwearowe rzeczy i on pewnie miał na sobie z 20 tysięcy polskich złotych, ale wyglądał jak głupek. Czapka jest Supreme chyba, a reszta nie wiem.
Supreme, a to wygląda jak logo rn.u.
Trochę <laughs> tak wygląda. Albo jakieś losowe takie skiety świąteczne. No.
I kamera kolejne 20 tysięcy.
Tak, kamera to pewnie jeszcze więcej. Po co on w ogóle nagrywał? On był nagrywany. Po co nagrywać nagranie? Chyba chciał przyfleksować po prostu.
Z drugiej perspektywy. Nie, on chyba vloga autentycznie nagrywał, codziennego jeszcze.
Okej. To mega spoko.
A dlaczego Gimper cię zablokował w końcu?
Zablokował mnie? To pytanie gdzie? Mam bana na Zgrzycie, mam bana na Gimperze, na hajsownikach miałem co najmniej jednego bana, dużo miałem blokad i to za jakieś głupoty, za nie wiem, po prostu mem, który najwyraźniej nie rozbawił Gimpera, za to, że napisałem komentarz i po prostu był krytyczny.
Kappa?
Tak. Na przykład na Gimperze, to jest poważna historia, dostałem shadowbana na Gimperze, głównym koncie, za napisanie, uwaga, komentarza o treści cringe. Pełna treść. Cringe.
To nie była opinia, to był fakt.
To był fakt akurat, no i jak widać za fakty dostaje się blokady.
U Gimpsona też masz bana?
Gimpson nie ma swojego kanału, chociaż nie, jest chyba Gimpson kanał.
Gimpson temat.
Tak, <laughs> na Gimpson temat nie mam bana, trzeba zasłużyć.
To YouTube by cię musiał zbanować. Ale
O Konopskiego też mam na przykład bana, no.
to dlatego, że mówiłeś prawdę.
Też za fakty, tak, tak. Ale to już inna historia, nie wchodzimy na tematy konopskowe.
Tak, i ogólnie polityczne, dlatego a propos polityki, ulubiona piosenka Gimpsona.
Kurczę, to jest trudne pytanie. Kurczę. Ulubiona piosenka Gimpsona. Ja bym się musiał mocno zastanowić, ale na przykład lubię Mój przyjaciel Grubas, ale chyba nawet dwójkę bardziej.
Bo właśnie się zgadywałem.
Lubię oba.
A masz przyjaciela Grubasa?
Nie, ja mam samych szczupłych kolegów.
Aha, czyli fat shaming.
Tak, nienawidzę grubych.
Było powiedziane, dziękujemy za... Nie czujesz się staro, gdy jako jeden z nielicznych twórców prowadzisz Facebooka?
Prowadzę Facebooka?
Prowadzisz Facebooka?
Nie.
Nie prowadzisz Facebooka.
Nie, korzystam z Facebooka do Messengera tak naprawdę. Myślę, że Facebook się strasznie skończył. Facebook aktualnie służy mi do tego, żeby wejść na niego, sprawdzić Messenger. Mam pewnie parę grup, z których korzystam. Mam swoją grupę, okej, mam swoją grupę, ale ona jest zdechła, więc jakby totalnie Facebook służy do niczego.
A czy AI nauczyło się żartować?
Tak.
Sprawdźmy to.
No.
Opowiedz żart o
O kasaczek. Ciekawe co po... Okej. Oto żart o kasaczek. Dlaczego kasaczek nigdy nie może wygrać w Monopolii? Bo jak tylko trafi na iść do więzienia, to od razu kasuje całą planszę. Ekologia, wybuch.
Ekologia wybuch.
Wybuch ekologii.
To żeby... Nie?
Niech będzie najbardziej absurdalny żart, jaki może być. Kocham śmieszne. Brainrot, mega śmieszne. Na przykład bananini, chimpanzini. Kasaczek w pracy mówi do kolegi: stary, u mnie wszystko działa. Serio? A jak testujesz błędy? RMRF. Błędy same się kasują. To jest bardzo informatyczny żart, ja nie rozumiem na przykład.
Z tego co pamiętam, to jest, że dosłownie kasujesz sobie jądro w Linuxie. Masz oba jądra, Obama.
Mam oba jądra, dzięki.
Dziękujemy za wywiad. A powiedz mi tak, tu będziesz musiał przeskrolować sobie zdjęcie na następne. Udało ci się w Hearthstone, ale czy w Tekkenie nie wyszło? Co zawiodło?
Kurczę, wiesz co? To jest w ogóle lokalny turniej w szkole, do której chodziłem. Już byłem trochę starszy chyba, chociaż nie wiem, nie pamiętam, który to był rok dokładnie, ale na pewno raz wygrałem w Hearthstone'a, raz dostałem w dupę w Hearthstone'a, a w Tekkena...
Co zawiodło?
W Tekkena nie wiem, co zawiodło, że nie potrafię grać, no.
Ale to tam trzeba nawalać.
Tak, wystarczy znać jeden przycisk, tylko na dobrej postaci, a ja wziąłem złą postać.
I przegrałeś.
Tak, no. A właśnie, jeżeli chodzi o postać oczywiście w Tekkenie, najlepszą postacią według mnie kiedyś jest King. Jeżeli chodzi o mnie teraz, to najlepszą postacią jest Steve.
Steve?
Steve nie z Minecraft, niestety.
Aha, to jest Super Smash Bros.
Tak. I jest gówniany, jest skomplikowany bardzo.
Smash Brosu?
Tak. No. Grałeś w Smasha?
Nie, ale możesz na mnie zrobić smash.
O.
Babum.
No dobra.
To może a propos zamiłowania do mnie, skąd zamiłowanie do akurat Hearthstone'a?
Wiesz co? Był taki moment, że zacząłem po prostu... Grałem we wszystko, co było darmowe. Hearthstone był darmowy, jednak żeby być dobrym graczem, to trzeba wydawać pieniądze często, albo po prostu grać, grać, grać. Złożyło się tak, że na przykład ja grałem za darmo, bo nie lubię wydawać pieniędzy i mimo wszystko osiągałem wyniki, grając jakieś budżetowe deki, Hunterem na przykład, grałem również magiem, lubię bardzo takie talie kontrolne, combo. 2 albo 3 razy osiągnąłem legendę w Hearthstone'ie.
Hearthstone'ie. To jest na przykład na warunki CSGO Global Elite?
Wiesz co, legenda to jest coś, to jest najwyższa ranga, gdzie później już jest tylko jakby, który jesteś w rankingu.
A, okej.
To jest jakiś tam top ileś tam. Nie.
Byłeś na świecie czy w Polsce?
Nie byłem.
Nie byłeś?
Nie byłem chyba. Chociaż wiesz co, był jeden taki sezon w Hearthstone, to ciekawostka, nie wiem, co się stało. Był jakiś zbugowany, że chyba nie zresetował rang i przez chwilę w ogóle byłem tam, nie wiem, top 20 może. I później spadłem. Ale mogę się chwalić.
Możesz się chwalić i to jest twoje największe osiągnięcie w życiu?
Nie, pewnie nie.
A czy na przykład osiągnięcie mogłoby być spotkanie Gimpera? Czy spotkałeś go kiedyś?
Wiesz co, widziałem go parę razy, z bliska nawet, na przykład na evencie zgrzytowym, ale osobiście chyba nigdy nie podałem mu ręki nawet, no.
Czyli jest zgrzyt między wami.
Jest mega zgrzyt, mega dziwne w sumie, bo my się kojarzymy nawet gdzieś tam z komputera. Jakby na hajsownikach to się pojawiałem setki razy pewnie. Byłem na odcinkach, nie wiem, gdzieś tam jakieś fanarty robiłem. Mieliśmy w ogóle gdzieś PW wymienialiśmy, bo coś się działo, nie pamiętam nawet co. I kurczę, nie wiem, nigdy go nie spotkałem na żywo, tak żeby się przywitać. Mega dziwne.
Ale lekko nie będzie z wami.
Nie było lekko i nie jest, ale mam nadzieję, że to się zmieni. Może nie wiem, kiedy są okazje spotkać Gimpera. Pewnie trzeba go po prostu wysnajpić.
Wysnajpić, wystalkować i tyle.
Tak, co?
Tak samo jak my cię wystalkowaliśmy, przejdź dalej.
O!
Dlaczego Gimper spuchł?
Sprawdź, sprawdź, błagam, czy dalej tak wyświetla.
Sprawdzamy. Możesz podtrzymać mikrofon, bo nie umiem pisać.
Dzięki. Witam. Teraz ja robię wywiad.
Dlaczego
Gimper spuchł.
internet się dopala? O, AI nam odpowie. Why did Gimper swallow? <laughs> Swallow!
<laughs> Dlaczego Gimper połknął?
Ej, czy tam będzie AI? What is zgrzyt even about? Ej, jakby był zgrzyt po angielsku?
No tak. No ale widzisz, AI się dławi.
Generuję. Właśnie spaliliśmy AI. Nie dowiemy się.
Zepsuliśmy AI.
Ej, dobra, zapytam.
Ej, wygraliśmy z AI. AI już nie działa, nie ma.
Akinator. Czy Akinator by cię zjadł?
Myślę, że tak, ale to za długie. Ewidentnie za długie. Jest za dużo łysych osób.
Zapytamy się czatu GPT. Właśnie dopalam jakiś... Nie mam żadnych oficjalnych informacji.
Nie mam żadnych oficjalnych ani potwierdzonych informacji o tym, żeby Gimper Tomasz Działowy spuchł.
Nie dowiemy się.
Jeśli ktoś tak mówi w internecie, to prawdopodobnie chodzi o żart, mem albo przesadzony komentarz dotyczący jego wyglądu.
Aha.
Ej, ale to dobrze wiedzą, czyli ogarnia jednak czat GPT. Mądre, mądre.
Nie jest dostępny.
Zabierze ci pracę kiedyś.
Pewnie już to zrobił, bo generuje... Już Minecraft generowany był.
O.
Aha. Odpowiedź brzmi, przegląd od AI nie jest dostępny w przypadku tego wyszukania.
Czyli...
Dlaczego Gimper spuchł? Na Twitterze napisał spuch, bo zaczął chemioterapię, ma raka płuc. No właśnie.
Ale to zajebiste, mega mocne. Mega, spuchł, bo zaczął... To jest w ogóle mega śmieszne, bo to właśnie, jeżeli ktoś nie zna genezy. Ja nagrałem film, który się nazywa Dlaczego Gimper spuchł? I to jest żart, bo on tam se robił jakąś wolumetrię twarzy czy coś i był napuchnięty. No i ktoś w komentarzu napisał, spuchł, bo zaczął chemioterapię, coś tam, coś tam. I na końcu napisał, nie wiem, bo to mój pierwszy dzień, jak tam rozpowszechniam dezinformację. I to jest najzabawniejsze, bo wyświetlało to, że zaczął chemioterapię, ale to z dezinformacją już nie. Także fajne, śmieszne, mega śmieszne.
I to nawet już rok temu mniej więcej. Już rok minął.
Tak, 2024.
W twojej karierze zarówno jesteś youtuberem i streamerem.
Tak.
Którym się bardziej czujesz?
Ja się czuję, wiesz co, szczerze, youtuberem, twórcą wideo, memiarzem,
Na miarze.
najbardziej memiarzem chyba.
Po prostu chillujesz sobie, robisz posty, shit posty, nawet IRL, robisz shit.
Tak. Ja jestem ogólnie gównem.
Okej.
Fajnie. O, to ja.
Jaki był zamysł artystyczny tego nagrania? Ile minut musiałeś szukać kamerki?
Wiesz co, to było tak, że pomyślałem, hej, to jest śmieszny pomysł, jeżeli ktoś nie wie, jest to film, w którym mówię, zobaczcie, jakie ładne jezioro, zobacz se z bliska, czy coś takiego i wkładam kamerę do wody. Pa, jakie mamy zajebiste jezioro w Szczecinku. Zobacz se z bliska. I to jest śmieszne, nie muszę tłumaczyć chyba żartu, jeżeli ktoś nie rozumie, to jest głupkiem. Kamerę po prostu włożyłem, trzymając na takim statywie i było to GoPro, więc nic się nie stało.
Na pewno.
Tak, mam to GoPro nawet przy sobie, ale nie będę go wyciągał. Ale działa jak coś, obiecuję. To jest w ogóle chyba nadal, mam wrażenie, wygoogluj kasaczek. To jest chyba pierwsze zdjęcie, które wyskakuje po wpisaniu kasaczek w Google. I ono jest zajebiście brzydkie, bo to jest stop klatka z tego filmu. W grafikę musisz wejść.
Wiek, Gaminate, Gaming, imiona, Instagram.
Tak, tak. Instagram. Wiek mam 26 jak coś.
26?
26, 27 niedługo. O, teraz już, o, to też jest blisko.
Co to jest?
To jest moje profilowe ze Steama.
O, to ty też.
To też ja, to jest...
Sprawdźcie sami.
Tak, sprawdźcie sami, widzowie.
A tu jest kadr choćby z Wifonu.
Tak.
Czy zwrócili w końcu Wifon, bo nie jadę dawno.
Nie.
Nie zwrócili Hindusa.
Nie. Dużo osób pisało, oni pewnie są wkurwieni strasznie, bo to ludzie dalej piszą. Wifon, gdzie on jest? Gdzie jest Hindus z opakowania czerwonej zupki curry? Jem je od lat. Zawsze tam był.
Jakby oni, kurna, jak Gaminate zrobili z tobą współpracę, to by mieli absolutnie nie.
Tak.
O, mamy pytanie typu kanał Zero. Czy Anterias przestał już napierdalać kablem bezprzewodowym Bruna? Tak czy nie?
Nie.
Dowiemy się dzisiaj, bo jest właśnie wróciliśmy z wywiadu, nie z wywiadu, tylko z meetupu z Anteriasem, tam w chuj ludzi i podoba mi się, że było dwie grupki po prostu, do ciebie też cię obkrążali i po prostu były dwie planetoidy, nie?
SideQuest tak zwany.
Z sidequestem może również być następne szybkie pytanie. Wersow tańczy lepiej niż Malphite?
Nie. Nie.
Szybka odpowiedź. Tak lub nie.
Nie, nie, nie.
Szczecinek, a to już miałem. Szczecinek.
Szczecinek.
Szczecinek czy Szczecin?
Szczecinek.
Katowice czy Szczecinek?
Szczecinek.
Szczecinek czy Szczecinek?
Szczecinek.
Jesteś gejem.
Szczecinek.
I tym pięknym akcentem dziękujemy bardzo użytkownikowi Gimper.
Hello Jelly. Elo Zelo.